You'll have to bring your A game to match the Japanese masters. See if you can break the mold and bring your own touch to Japan. And you'll get a reward.
Kurde, mamy nowy sezon, japońską motoryzację, proszę bardzo. Tu mamy lidera z poprzedniej, można powiedzieć, z amerykańskiej, tak? A teraz będziemy mieli japońską. Nie wiem, czy tu jest podpisany jako japoński lider. A, no bo zdobył tego lidera tak jakby w amerykańskiej i teraz jest tak jakby liderem do pokonania. No dobra, mamy nowy sezon cały japoński. Za późno włączyłem nagrywanie, więc nie widzieliście wszystkiego.
The next one is bound to be breathtaking.
Ale zobaczmy sobie w ogóle, bo ja jeszcze nie przeglądałem aktywności. Tu mamy do odebrania nagrody, które zdobyłem w submicie. Niestety słabiutko na srebro tylko. Nie miałem czasu, żeby to ogarnąć, pograć. Więc no mamy 5000 expa i 50 tysięcy expa i 50 tysięcy kasiorki. Mamy całkowicie nową playlistę, tak jakby z nowe submity co miesiąc. Jak widzicie, tutaj mamy do zdobycia co? 5000 tych części, tak jakby tych waluty, jak to powiedzieć? Tych trybików. Tu mamy legendarne części i złoto i co tam? Gwieździste nitro. Więc słabo. Później co będzie? Nissan Fairlady Z za złoto i podświetlane Liberty Walk za platynę. Tutaj będzie, no także jak się nic nie zbierze, to tam się nic nie stanie. I w ostatnim miesiącu niestety już nie mogę podejrzeć szczegółów, ale widzimy, że jest fura Honda S2000, chyba driftowa, w fajnym malowaniu, kwiatuszki. No i dobra. Co my tutaj mamy? Na razie się na submicie nie skupiam. Tutaj jeszcze mam do odebrania jakąś nagrodę, bo za każdym razem wystawiałem swoją furę. Więc proszę bardzo, platynka. <laughs> Jeden głos zdobyty. Chevrolet Silverado dostał 32 głosy. No ale zobaczcie. Hops, hops, hops. Więc naprawdę warto wystawiać swoje fury. Zobaczcie, za jeden głos, który sam sobie dałem, zgarnąłem wszystkie nagrody. I teraz możemy kolejne auto zarejestrować. I tak możemy robić co tydzień z każdym nowym submitem. Tada!
Taka ciekawostka. Kurczę, znowu wszedłem.
The next
Taki mały przegląd sobie robimy. Tutaj mamy pakiet <clears throat> fur do zdobycia, do kupienia, które są, podejrzewam, potrzebne po prostu w tym nowym submicie. Jest mocno motorowy, tak?
one is bound to be breathtaking.
Więc... No nie, znowu nie wyjdzie. Ja pierdykam, czemu tak? Aktywności. Dowiedz się więcej. Tu jest ten main stage. Custom show, właśnie, to się nazywało custom show, czyli tutaj wystawiacie swoje fury, tak? Tu macie submit, tutaj wystawiacie swoje fury. Coś mi tutaj jeszcze doszło, odkryło się i tak dalej. Chyba nic. Zobaczmy sobie profil. Wejdźmy sobie w kierowcę. Czy coś mi tutaj doszło? Proszę bardzo, punkty legendy mogę dodać sobie. Czy nie, zerowało mi tu? Nie, nie zerowało. Tu mam 5 wrzucone. Tu mam 20. I 28 jeszcze mam dodatkowo. Więc spoko. Zresetuj Y. Y, więc mamy 53 punkty do przypisania, więc wiadomo, możemy sobie je tam zmieniać w lewo i w prawo, w którą stronę chcecie. Ważne, żeby na przykład nam przypasowały do pod submity, które mamy na przykład w każdym tygodniu. I na przykład ostatni submit był mocno taki notorowy, gdzie zużywało się opony i tutaj sobie mogliśmy żelazną przyczepność ustawić i te opony się mniej zużywały i by lepiej trzymały. Taka rada, na razie sobie nie ustawiam, bo na razie nie wiem, co tam jest potrzebne. Na pewno zawsze sobie możecie ustawić tutaj Goldfingera i farciarza, tu jest po to, że jakby wygrywamy różne nagrody, to one są, więcej ich jest i są lepsze, tak. O, dobra, na razie niech tak będzie, że wszystko przypisałem tutaj na to. Więc sobie wychodzimy, skrzynka pocztowa pusta, tytuły. Zdobyłem jakieś tytuły. Nie. Mam tylko tutaj ten niepospolity, amerykańska legenda. Więc tytuły dopiero zdobędziemy, jeżeli chodzi o Japonię. Pojazdy, nie wiem, mam 70 pojazdów, nic mi chyba nowego nie doszło, nie? Ej, co się stało? Wyszło mi z pojazdów. A nic nie nacisnąłem. Przejrzę tylko, czy mam coś nowego. A mam! Proszę bardzo! Jest! Nowe auto w grze! Bo ja mam przedpremierową tą wersję najbogatszą kupioną i dostaliśmy kolejne dwa auta. Mamy nową Zetkę. Zaraz się nią przejedziemy. I zaraz znajdę jeszcze jedno auto powinniśmy dostać.
Ono jest w Street Tier 1. Proszę bardzo! Jest Nissan S14. Kurczę, ale jaja. Dobra, superancko. Zaraz się nim przejedziemy. Posłuchamy sobie tych dźwięków. Jeszcze sobie wejdziemy. Dobra, w sklep nie musimy chyba wchodzić. W profilu byliśmy, aktywności. Czy jest jakaś nowa playlista? No chyba właśnie nie ma nowej playlisty jak na razie. To mamy wszystko zaliczone. Tutaj oczywiście możemy sobie zaliczać dodatkowo te różne zadania. No to jak na razie nie ma nic. Tu jest ten main stage. Mamy różne właśnie też tak jakby zadania do zaliczenia, jeżeli chodzi o Japonię. Zobaczmy, co tu jest. O kurczę, akurat ktoś Suprę wziął i się zrespił za nami. Czyli dobra, zadania mamy tak motorkami do wykonania. Dobra, olewam na razie. Zmieniamy sobie pojazd i lecimy na S14 i przejedziemy się po mapie. Przegląd taki sobie zrobimy. A! Dobra, cicho teraz. O, dobra, dobra, dobra. Ale biednie wygląda na tych felgach, co? Ale fajnie, dobra. No typowe wnętrze S14. Ale zamula. No pojedziemy sobie tu w lewo. Nie no, fabryka jest bardzo słaba. Strasznie zamula, zero, zero jakiejś, kurczę, frajdy z jazdy, bo jedziemy, ledwo co się odpychamy. Ale fajnie mieć to autko, można sobie fajnie zrobić. Zaraz zobaczymy, co oferują twórcy za tuning do tego auta. Ale zamulił.
Czekajcie, bo mi kurde... Gdzie tu jest R2?
What's up, Buttercup? Speak to you soon, driver.
No jak ten GPS zlikwidować?
Time for some action. What is next in line?
Ale pięknie ta gra wygląda. Uuu, złapał poślizg. Dobra, nie lecę teraz z tego slalomu, tak żeby na czas. Wiadomo, on mi tam zamuli.
You know, Porsche's manufacturers are in Stuttgart, Germany. Do you know what's special with Germany when it comes to driving cars?
Sorry, patrzyłem. Kurde, czemu to mi się odpala? Ja pierdzielę, jak to jest dziwne.
Yes, autobahns with no speed limit driving. So we provided you with a speed powerhouse to drive Hawaii's highway. So drive fast and drive clean.
Przestań, Mariola, pieprzyć głupoty. Kurde, my tu testujemy fury. Dobra, nie, bo strasznie zamula ta fura, aż mnie denerwuje jazda. Fajna sprawa na pewno będzie, jak ją stuningujemy, ale ja jej nie będę tuningował teraz mechanicznie, tylko zrobimy sobie personalizację, zobaczymy, jakie są części ozdobne. Maska w karbonie, możemy zrobić sobie takie wloty, maska z wlotami w karbonie i karbonik czyściutki, proszę bardzo. Jeszcze możemy sobie tak oddalić, bo tutaj też nam się, to lampy nie zmieniały się lampy. Zderzak przedni będzie się nam zmieniał z lampami. Proszę bardzo, grill i czarne lampy możemy sobie zrobić. Zderzaczek z dokładką. Tutaj mamy od razu chłodniczkę oleju chyba wkomponowaną, bo intercooler to na pewno to nie jest, bo jest za mały. No nie, no przewody od oleju albo od wspomagania. Ale raczej o, i tu jest intercooler z tyłu i chłodniczka jeszcze na intercoolerze jakaś od czegoś. Proszę bardzo. I tutaj możemy taką wersję naprawdę torową zrobić mocno.
Szkoda, że nie ma zwykłego zderzaka z intercoolerem. Jest tylko z tą chłodniczką i na przykład taka jest dopiero siódmy zderzak to jest taki, ale no to ja nie chcę tych mega jakichś dowalonych tych wlotów. No ale dobra, olewamy. Lecimy dalej. Błotnik. Mamy trzy wersje. Aha, dobra, możemy sobie takie wyszerzenia zrobić. Mocne te wyszerzenia są i takie mało po skosie wkomponowane, tylko takie kurcze, mocno wystające. Nie wiem, czy to jest ładne. Na pewno jakiś ten tuning można zrobić fajny. Zobaczcie, ile od razu koło zmienia. Ja pierdykam. Aż sobie chyba fundnę od razu koło, bo tragedia jest to auto na tych felgach oryginalnych. Coś takiego, na pewno i damy większe cale. I lecimy dalej. Tutaj felgi od RS-a. Te też są spoko. Albo dobra, na razie nie inwestujemy, tylko przeglądamy, co jest dalej. Kolor auta, lusterka boczne, mamy 4 wersje. Dokładka progowa, tylko się zmienia kolorystyka na karbon. Błotnik tylny, poszerzony. Spoiler. Ale jaja. Ej, widzicie to, co się dzieje? Ej, ale naprawdę jest nieźle zrobione. Jest ta tak jakby odwzorowane zawieszenie z amorkiem i tak dalej. Ale jest feller. Ale jaja, kurde. Niezły spoiler, co? Zawieszenie widzimy. Jakby to zrobić? Zdjęcie. Zrobię sobie print screena aż, kurde. Może użyję sobie to na miniaturę. No dobra, mamy kolejny spoiler. Carboneiro, driftowo sobie można zrobić. Najbardziej mnie interesuje, żeby była japońska. O jest, kurde. Typowa, kurde, lufa taka wielka. No podwójnie to ja nie lubię.
Ale mamy taki typowy, kurde, Mugen na boczek. Spoczko. Kolorystykę wnętrza, no i koniec. No dobra. Fajnie na pewno można zmienić sobie to auto. Denerwuje mnie, że nie ma intercoolera. Jeżeli od zwykłego zderzaka z intercoolerem. Fura zamula masakrycznie, ale no to olewamy. To jest Street Tier 1 do zrobienia oczywiście. Gdzie jest Nissan? Proszę bardzo, mamy Nissanka Z. To od razu sobie może zobaczmy, jakie są rzeczy ozdobne do tego auta. Mamy maskę. Coś takiego. Tu jest coś takiego. Wlocik, wlocik karbonowy. Wloty i wyloty i w karbonie, tak? Dobra, olewamy. Przedni zderzak. Uuu, jakie lampy się robią mocno czarne. Tu już się zderzak nam trochę zmienia, bo tak to się tylko lampy zmieniały. Teraz się zmienia zderzak. Dużo wersji różnego rodzaju zderzaka jest z innymi lampami. No ale bida, mi się to nie podoba, w ogóle nie leży mi to auto. Także lecimy sobie dalej. Błotnik. Mamy tutaj taką poprzeczkę i mocne body. Dobra, lecimy dalej. Koła nie będziemy zmieniać, chociaż ma tylko dwa rodzaje kół. O kurde, nie możemy jakichś innych kół wrzucić. O, to nieźle. Lusterka boczne są tylko dwa rodzaje. Na progi są cztery rodzaje. Tylny błotnik też będzie delikatna poprzeczka i całe body. Mocno wyszerzającą furę. Spoiler zmienia się nam na Carboneiro. Na taką bardziej ducktail. Tutaj mamy coś ala Porsche w ogóle. I teraz zderzak tylny, a nie, lampy? Nie, zderzak tylny, dobra. Zmieniały się tylko na razie lampy. Co to nie, co to za wydech, kurde, dzielony tak na pół, beznadziejnie. Tutaj też, to w ogóle wygląda jak jakieś tuning by Tesco, nie? Te końcóweczki. O kurde, tragedia. Co oni tu powymyślali? Na siłę udziwniają. No i wnętrze i koniec. Dobra, wybieramy Zetkę. Przejedźmy sobie nią, jak ona pracuje. Odpalamy. No, zdecydowanie lepiej. No to już jest lepiej nawet z mocą.
Ale się wyślizguje. A znowu kolejny slalom. Uuu, o kurde, jakie ciężkie w sterowaniu chyba auto jest. Nie no, olać ten slalom oczywiście. Ale ciężkie fura jest w sterowaniu, widzę, masakra. Uuu, a jeszcze puknąłem tutaj wpada i mi kamera się obróciła. No. Specjalnie zarzuciłem, ale ogólnie jest ciężkie auto w sterowaniu. To przecież to nie jest driftowóz. Fajne, wnętrze jest fajne, przyjemne, nowoczesne. Ta zetka jaka, kurczę. Po środku tutaj zegarów, nie chodzi mi tu po prawo. Ach, kurde, zrypałem. O ja, pierdykam, na szóstkę aż biję. Ciężko się jedzie tym autem. Ej, naprawdę on nie jest, kurde, driftowy? Jaki to jest? No Street Tier 2. Masakrycznie nią zarzuca.
No dobra. Koniec tych testów. Cienkie, cienkie są fury, na pewno fajne po zrobieniu, ale tak w serii są cienkie. Ten strasznie zarzuca, tamten znowu strasznie zamula. Jeszcze jedną rzecz sobie sprawdźmy. Jak weźmiemy sobie w main stage, to musimy teraz od nowa tutaj levelować i zdobywać. I zobaczcie, kurczę, za trzeci level dostaniemy to Evo. Ja zapomniałem właśnie, żeby to pokazać i teraz mi się przypomniało. Proszę bardzo, trzeci level to jest szybka akcja i dostaniemy Mitsubishi Lancer Evolution X Red Fury Edition. Proszę bardzo, trzeba zdobywać i później po trzecim levelu wbijamy sobie znowu tytuły, tak? Japońskiej legendy. Tak jak było w amerykańskiej. Ja nie pamiętam, który level zdobyłem, chyba tam z 30, 28, jakoś tak. Także no miałem słabo, no do setnego to daleko, ale ile ja gram? Ja z godzinę dziennie nawet, albo co któryś dzień. Więc niestety tak to wygląda. A jeszcze tutaj mamy nitro japońskie, ciekawe, ciekawe. Więc trzeba sobie tutaj nabijać, zaliczać sobie te wszystkie zadania, które mamy po kolei tutaj niebieskie, pomarańczowo, czerwone i zielone. Proszę bardzo, to mamy do zaliczenia. Ogólnie myślałem, że dodadzą nową playlistę, że będzie całkowicie nowa playlista, a oni tylko tak naprawdę dodali nowe tutaj te eksploracje, plus, no wiadomo, nowe submity, ale nie dodali nowej playlisty i trochę się zawiodłem, dziwne. No dobra, to będzie chyba na tyle, taki sobie przegląd zrobiliśmy, chaotyczny jak nie wiem co, bo na szybko się wbiłem. Chciałem sobie zagrać po prostu w nowy sezon, okazało się, że jest jakiś filmik początkowy, więc <laughs> szybko odpalałem program do nagrywania i zdążyłem złapać tylko końcówkę. I tyle. A jeszcze wejdę sobie jeszcze raz w submita. Tutaj ten, pokazywałem, co jest do wygrania, ale ja sobie jeszcze tak, Suzuki GSX-R, Kawasaki GPZ 900R Ninja, GSX-R, Japonia, motocykle, Yamaha. No i dlatego właśnie jest ten pakiet do kupienia, bo są trzy wymagane motocykle, których po prostu nie posiadam. No i tutaj mamy ucieczkę, slalom i fotoradar.
Kurczę, no. I mamy tutaj tak. Za 3 etapy zaliczone mamy 50 tysięcy expa. Później mamy części legendarne i Kawasaki. Zobaczcie, dostaniemy motorek za zaliczenie wszystkich 9 rzeczy, które są do zaliczenia. I to tylko wystarczy przejechać. Nie musimy być w jakiejś tam generalce, nie wiem, na srebro, złoto i tak dalej. To są oddzielne nagrody, a za bycie w innym tak jakby kategorii medalowej dostajemy te nagrody, tak? No, podsumowanie na końcu tygodnia. Tyle. Będę musiał sobie to kupić, bo jak widzicie nie mam żadnego, więc wszystkie trzy będę potrzebował. Ile to wychodzi? Ja pierdykam, 1 063 000 za te trzy maszyny. Jak ja nawet nie mam tylu. O kurczę, ale mnie zrobili w konia, no. No dobra, trudno. Kończymy. Widzimy się przy kolejnym odcineczku jakimś. Jak tylko będzie okazja coś nagrać. Na pewno ogram sobie Summita motorkami, ale to będziemy cisnąć na padzie. Już nie na kierownicy, chociaż nie jechało się źle na kierownicy. Druga sprawa, ogramy sobie jakieś fajne filmy, tylko muszę po prostu zgadać się z chłopakami i sobie tutaj mam parę pomysłów oczywiście na Motorfesta, no ale potrzebuję i czasu, i ochoty też innych, żeby sobie fajnie pobawić się w grze. Dobra, strzałeczka, do następnego, cześć.